Odwieczny dylemat szefów, kto ważniejszy, pracownik czy klient. Rozbierzemy to dzisiaj na części pierwsze. Oczywiście na końcu dojdziemy do wniosku, że i klient jest ważny, i pracownik jest ważny, ale spojrzymy na to z bardzo wielu perspektyw i odpowiemy sobie na pytanie, co tak naprawdę buduje pozycję firmy na rynku. Cześć, cześć, cześć. Pytanie, kto ważniejszy, pracownik czy klient, to trochę jak pytanie, czy lepiej mieć pieniądze, czy zdrowie. Tak naprawdę oczywiście najlepiej jest mieć jedno i drugie, ale rozbierzemy to dzisiaj trochę na części pierwsze, dlatego że w tym temacie kryje się sukces firmy, w tym temacie kryje się to, co powoduje, że jedne organizacje wygrywają na rynku, inne przegrywają, że jedne budują swoją przewagę konkurencyjną, a inne, pomimo tego, że na przykład mają całkiem niezłą ofertę, tą przewagę konkurencyjną na rynku tracą. Więc temat dotyczący przywództwa, zarządzania organizacją, ale jeżeli prowadzisz firmę, na pewno ważny również dla Ciebie. Oczywiście zanim wejdziemy w konkret, to jak zwykle przypominam, że tego live'a nadajemy co tydzień, w poniedziałek o 19:00, dzisiaj wyjątkowo mamy we wtorek, ale jak każdy, kto umieszcza jakieś treści w internecie, będę bardzo wdzięczny za polubienia, komentarze, dzielenie się waszymi opiniami. Ja się nazywam Tomasz Kalko, jeżeli ktoś tu jest po raz pierwszy, jestem aktywnym menadżerem sprzedaży, budowałem duże sieci dystrybucyjne, jestem psychologiem i strategiem biznesu, skończyłem obydwa te kierunki na Akademii Leona Koźmińskiego, jestem autorem ponad 100 artykułów, autorem 2 książek o sprzedaży i o negocjacjach, wykładowcą akademickim, trenerem, mówcą i konsultantem. To wszystko znajdziecie w moich mediach. No i wracamy do tego tematu, pracownik czy klient, kto jest ważniejszym elementem firmy. Będziemy rozmawiali o tym, czy rzeczywiście jest tak, że klient ma zawsze rację. Będziemy rozmawiali w ogóle o tych filarach firmy, jak one wpływają na siebie. Będziemy rozmawiali o trudnych sytuacjach pracodawców z klientami, które powodują taki trochę dysonans poznawczy, powodują to, że właściciele firm przestają wierzyć w ludzi, przestają wierzyć w pracowników, a jako konsultant, ktoś, kto wiele lat pracował z właścicielami firm, myślę, że mam już jakieś obiektywne spojrzenie na ten temat. Trochę porozmawiamy o kulturze organizacji, no i na końcu odpowiemy sobie na pytanie, o kogo warto walczyć, a o kogo nie warto walczyć. Pamiętaj o tym, żeby wziąć to, co ci pasuje. Jeżeli coś nie pasuje do twojego biznesu, twojej roli w organizacji, kultury twojej organizacji, to po prostu tego Tego nie zignoruj, a jeżeli coś jest dopasowane, to skorzystaj z tego. No dobra, klient ma zawsze rację, jest oczywiście takie powiedzenie. Ja mam swoją własną historię na ten temat, która rzeczywiście była dla mnie grubą lekcją. Jest rok 2000, zaczynam pracę w jednej z dużych firm, mam pełnić rolę koordynatora działu sprzedaży i widzę, że jeden z klientów rozjeżdża nam handlowca, ale to rzeczywiście rozjeżdża, to jest bardzo dobre określenie. Mówimy o pracowniku w biurze obsługi klienta i o kliencie, który, no, mamy rok 2000, wysyła faksy i jakieś tam godzinę, 40 minut po tym, jak wysłał faks, za każdym razem dzwoni, no i bardzo agresywnymi słowami próbuje zmobilizować handlowca do tego, żeby ten handlowiec lepiej pracował. Nie chcę tutaj cytować, ale uwaga, za każdym razem jest wulgarnie, brutalnie, agresywnie. No i widzę sytuację, widzę, że ona się powtarza, idę do swojego szefa, do właściciela firmy, mówię: szefie, mamy taką i taką sytuację, zmieńmy proszę osobę do obsługi, dlatego że obok siedzi dziewczyna bardzo asertywna, poradzi sobie z tym klientem. Szef zaczyna mnie w szczegółach dopytywać, co tam się dzieje, pyta, czy to rzeczywiście nie jest tak, że myśmy gdzieś wcześniej może coś zlekceważyli, może gdzieś no po prostu daliśmy ciała i to sprowokowało te agresywne zachowania klienta. No mówię, że nie, że widzę, że co się dzieje, że to jest taki model pracy tego klienta, a rzeczywiście jest grubo. Szef tak patrzy na mnie, mówi: nie, Tomek, to jeżeli to jest ten typ agresji, ten model, to nie, to weź jutro kluczyki i pojedź, podziękuj za współpracę. Więc ja, wiecie, taki młody, gniewny, 30-paroletni, nastawiony na to, że więcej klientów, więcej sprzedaży, mówi: nie, no ale nie o to chodzi, klient robi 1 000 000 złotych obrotu, absolutnie zmieńmy tylko osobę do obsługi, nie, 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 niech ten klient zostanie. Szef tak patrzy na mnie, mówi: Tomek, no ale jak ten klient zostanie, to zostanie problem. Jeżeli ten klient jest tak agresywny wobec nas, to jest też agresywny wobec swoich klientów. On nas reprezentuje na rynku. Jeżeli my go zostawimy, to ten ktoś będzie nam rozjeżdżał po prostu kogoś innego. Nie, w ogóle nie, to nie ma sensu. Współpraca z tego typu klientami jest bez sensu. Pojedź, podziękuj za współpracę. Naprawdę zanim tą lekcję odebrałem, jakiś czas musiał minąć. Z ciekawostek ten człowiek dalej pracuje w tej organizacji, wspiera tą organizację. Nie muszę też tłumaczyć, jak to wpłynęło w pewnym sensie na morale w tej firmie. Oczywiście cała sytuacja była wytłumaczona, bardzo dobrze taka zarządzona wewnątrz wewnątrz organizacji, ale to była lekcja o tym, że z jednej strony pieniądze w firmie biorą się z klientów, to klienci przynoszą pieniądze do firmy, ale z drugiej strony, żeby ci klienci byli, żeby oni mogli, chcieli przynosić te pieniądze do firmy, muszą być ludzie do obsługi. I ci ludzie do obsługi, jeżeli obsługują 20, 30, 100 klientów, w pewnym momencie robią się tak samo ważni, jeżeli nie ważniejsi. Oczywiście domyślam się, że tej odpowiedzi się spodziewałeś, że jedno i drugie jest ważne, ale ja często widzę to, że właściciele firm gdzieś zapominają o tych komponentach. Po to, żeby utrzymać firmę, są potrzebne 4 filary. Cała reszta, moje doświadczenie mówi, że jest jakoś zastępowalna, czyli są potrzebne finanse. Po to, żeby prowadzić firmę, jest potrzebny produkt, usługa, jest potrzebny zespół ludzki, no i są potrzebni klienci. I teraz mądrzy właściciele mówią nawet z tych 4 komponentów, które są niezbędne, bo zobacz, marketing, wiedza, księgowość, no cokolwiek dalej to już jest zależne od tych elementów, ale mądrzy mówią, z ludźmi zawsze wszystko odzyskam. Jeżeli mam dobry zespół, jeżeli mam zespół mądrych ludzi, zaangażowanych, ludzi, którzy się nieustannie rozwijają, którzy grają na siebie mądrze, którzy się wspierają w tych procesach, to zawsze wszystko odzyskam. Każdy z tych 4 komponentów jest do odzyskania, jeżeli tylko mam zespół, jeżeli tylko mam ludzi. To rzeczywiście nie jest wcale głupia wiedza. I teraz mam wrażenie, że od czasu do czasu przedsiębiorcy w tym, no to rzeczywiście jest tak, że te sytuacje czasem są bardzo trudne, że rzeczywiście można się gdzieś w tym pogubić. Jak przygotowywałem tego live'a, czasem te tematy wymyślamy gdzieś ad hocowo po to, żeby było ciekawie, żeby dotknąć jakiegoś fajnego aspektu. Był taki moment, że zacząłem się zastanawiać, no dobra, ale czy to nie jest jeden z tych tematów, który będzie tak na 4 minuty? No, na zasadzie, no dobra, pracownik jest ważny, klient jest ważny, no i tyle. Ale się okazało, że jak zaczęliśmy omawiać konkretne sytuacje, to są sytuacje, które się systematycznie powtarzają i w których widać, jak to nie są proste decyzje. Pierwsza rzecz to są pretensje klientów. Bardzo często do tego dylematu pracownik czy klient dochodzi wtedy, kiedy klienci mają jakieś pretensje. I teraz czasem jest to po prostu informacja zwrotna do organizacji, że coś w organizacji działa nie tak, że jakaś procedura działa nie tak, że jakiś pracownik działa nie tak.
Ale moje doświadczenie w pracy z handlowcami, z klientami mówi, że tu też zachodzą bardzo ciekawe komponenty, to znaczy to szczególnie widać na przykład w reklamacjach. Klienci w trakcie, jak zgłaszają reklamację, to oni oczekują, że ta reklamacja zostanie natychmiast załatwiona. I teraz uwaga, 60-70% reklamacji jest bezpodstawnych. No, to znaczy to jest próba odzyskania pieniędzy, próba przerzucenia na dostawcę swoich własnych problemów. I w momencie, kiedy klient nie uzyskuje tego, czego chce, to przerzuca do organizacji informację, handlowiec bardzo brzydko się zachowywał, używał brzydkich wyrazów, był niekulturalny, brudny, przepraszam za określenie, śmierdzący i tak dalej, i tak dalej. Czyli mówiąc najprościej, klienci próbują podważyć wiarygodność człowieka wewnątrz firmy, bo nie uzyskali tego, co chcieli uzyskać. A nie zawsze to jest sensowne, nie zawsze to jest podstawne. I w tych momentach jest bardzo ważne, żeby ktoś umiał na to spojrzeć z tej szerokiej perspektywy, czyli od czasu do czasu umiał obronić własnego człowieka, człowieka, za którego jest odpowiedzialny. Tu oczywiście myślę o menadżerach, o właścicielach. Czasem właściciele mówią, no tak, ale wiele razy byłem wykorzystany przez własnego pracownika, byłem oszukany przez własnego pracownika, to tu niestety home office jest takim bazowym narzędziem. Ostatnio w niedzielę dosłownie siedziałem w restauracji i słuchałem, jak dziewczyna mówi, że ona by chciała pracować 2 dni na home office, bo jak będzie pracowała na home office, to będzie mogła niczego nie robić, będzie mogła udawać pracę i ona wie, że tam 2 osoby w firmie tak robią i w ramach sprawiedliwości ona też tak chce. Nie ukrywam, że miałem taki, no dobra, trochę myślałem o tej przepływie wartości. I rzeczywiście czasem się zdarza coś takiego, że pracodawca, który był oszukany, mówi nie, klienci to jest ta moja wartość, a handlowcy są, nie wiem, pracownicy są do odzyskania. Takie klasyczne case'y to jest przechodzenie do konkurencji. Czyli w momencie, kiedy człowiek przechodzi do konkurencji, to właściciel firmy potrafi powiedzieć, no nie ma sensu inwestować w ludzi, szkoda pieniędzy. Oczywiście głupota kompletna, to nie przypadkiem w świecie szkoleniowym nie wymyśliłem tego zdania, ale szkoda, bo jest fajne. Jeden szef mówi do szefa drugiego, nie inwestuję w ludzi, bo wszyscy ludzie ode mnie odchodzą i oni odchodzą do konkurencji, bez sensu jest inwestować w ludzi. A drugi patrzy na niego i mówi, ty, no a co będzie, jak ty zainwestujesz w tych ludzi i oni u ciebie zostaną? Bardzo ciekawa perspektywa. No, inwestowanie w ludzi jest niestety niezbędne. I teraz uwaga, ludzie przechodzą do konkurencji, bo czują się niewykorzystani albo czują się odwrotnie wykorzystani w zły sposób. Przechodzą do konkurencji, bo ktoś nie zauważył, że rynek się zmienił, że zmieniło się coś w wynagrodzeniach. Więc tutaj trzeba pamiętać o tym, że to myślenie w kategoriach, nie wiem, nie inwestuję w którąś z tych części, dlatego że ktoś mnie wykorzystał, bardzo duży błąd.
Do tego dochodzą kwestie samego modelu przywództwa. To już wielokrotnie nagrywaliśmy, opowiadaliśmy o tym, jak często menadżerowie mylą środowisko, które sami stworzyli, czyli środowisko, w którym nie warto się angażować i zrzucają to na ludzi, a tak naprawdę problem jest w samej kulturze przywództwa. Warto mieć to z tyłu głowy, to znaczy warto mieć z tyłu głowy to, że czasem problemy wewnątrz firmy, które szef mówi, no nie ma sensu inwestować w ludzi, nie wiem, nie szanuję ludzi, bo oni nie szanują mnie, bo się nie angażują, wynikają z błędów w przywództwie. W związku z tym, że nagrywaliśmy o tym live'y, to odeślę cię do nich, przejrzyj YouTube'a, proszę, przejrzyj Facebooka, umieszczamy tych materiałów dużo, dzielimy się wiedzą po to, żeby wspierać polskich przedsiębiorców, więc znajdziesz na pewno i to. No i oczywiście wiedza o strategii, to jest w ogóle bardzo ważny komponent, czyli to rozumienie, że ludzie muszą decydować o tym, jak będą wdrażane tematy wewnątrz organizacji. No dobra, to tak już zamykając trochę tego live'a, o kogo nie warto walczyć? Oczywiście nie warto walczyć o klientów, którzy są toksyczni, którzy są agresywni. Nie warto walczyć o klientów, którzy zostawiają dużo pieniędzy, ale nie wygenerowują żadnej marży. Są takie grupy klientów. Nie warto walczyć o klientów, którzy systematycznie składają zapytania albo kupują bardzo małe ilości, do tego za każdym razem negocjują cenę, właściwie po to, żeby kupować gdzie indziej. I oczywiście trochę tak się pozyskuje klientów, ale jeżeli to się zrobi taki ukonstytuowany model współpracy, no to jesteśmy w jakimś bardzo złym miejscu. No i najtrudniejsza grupa klientów toksycznych to chyba dostrzeżenie tych klientów, którzy bardzo dużo zostawiają bardzo dużo pieniędzy, ale tak naprawdę nie wnoszą żadnej wartości. No a o jakich pracowników nie warto walczyć? Badania mówią bardzo prosto. Nie warto walczyć o pracowników, którzy wnoszą negatywną energię. Były robione badania w zespołach 4-5 osobowych i świadomie wprowadzano tą osobę, która z założenia miała generować taką atmosferę negatywną. Efektywność tego zespołu spadała o 40-50%. Czyli zobaczcie, jedna osoba, która była w tym zespole, czyli to była osoba dołożona, czyli teoretycznie ona powinna wnieść dodatkową jakąś wartość i wygenerowywała, znaczy ona coś robiła, ale jednocześnie wprowadzała taką negatywną atmosferę, ona obniżała efektywność tego zespołu o 40-50%.
Warto to rozumieć, ale też warto zadać sobie pytanie, z czego to wynika. Czy to jest charakter tej osoby, sposób myślenia, czy może jakieś niezadowolenie, które wynika z błędów wewnątrz organizacji. Moje doświadczenie mówi mi, że też jest taka bardzo toksyczna grupa pracowników, czyli pracownicy, którzy robią teatr zaangażowania, bardzo niebezpieczna rzecz. Więc to jest to, na co trzeba zwracać uwagę, czyli gdzieś na końcu, na końcu oczywiście trzeba mieć w tym mądrość. Czyli na to pytanie klient czy pracownik, oczywiście odpowiedzi nie ma i jeżeli pojawiłeś się na tym live'ie, to mam nadzieję, że nie oczekiwałeś jednoznacznej, nie oczekiwałaś jednoznacznej odpowiedzi, bo ona oczywiście nie istnieje, ale warto pamiętać, że pracownik zawsze jest tym pierwszym klientem, czyli tym kimś, z kim też trzeba stworzyć pewien rodzaj kontraktu po to, żeby ten klient, ten pracownik budował wartość na styku z klientem i po to, żeby ta wartość wracała do firmy. Tak ten model musi być zbudowany, bo tylko tak on ma sens w organizacjach. Jeżeli dochodzi do jakiegoś konfliktu, trzeba zawsze stawać po dobrej stronie. Uwaga, czasem trzeba stawać mądrze po dobrej stronie, bo uwaga, w organizacji czasem trzeba zrobić tak, że po to, żeby nie generować jakiejś burzy, powiedzieć klientowi, któremu nie powinno się teoretycznie tego mówić, albo nie wiem, gdybyśmy byli w prywatnej relacji, to to by było niezdrowe, ale w biznesowej relacji trzeba powiedzieć klientowi, który nie ma racji, tak, przepraszamy, ale uwaga, w takich momentach trzeba bardzo ochronić pracownika, czyli to musi być jednak pewien rodzaj teatru, pewien rodzaj kontraktu. Nie można zrobić tego w ten sposób, że organizacja bez sensu przeprasza klienta po to, żeby klient nie zrobił burzy i jednocześnie wewnątrz firmy robi burzę dla pracownika, który, uwaga, nie popełnił błędu. A to są dość częste przypadki, że nie ma błędu pracownika, ale pracownik dostaje w skórę, dlatego że mamy do czynienia z jakimś bardzo agresywnym klientem. I to trzeba umieć zobaczyć. Trzeba umieć zobaczyć sytuację, gdzie klienci mają żądania po prostu dlatego, że są klientami i mają żądania, więc to warto zrozumieć. Będąc szefem, menadżerem, to są ważne sytuacje, w której trzeba ochronić pracownika. Czyli uwaga, trzeba ochronić biznes, ale trzeba też ochronić pracownika. To są bardzo trudne sytuacje. Wiecie, że mówię dużo o wartościach, ale w biznesie takie sytuacje też są i nie sposób czasem tego zrobić inaczej. Pozwól swoim ludziom zawłaszczyć firmę, czyli pozwól swoim ludziom, żeby oni tworzyli twój biznes, żeby oni dbali o twoich klientów, żeby oni rozwijali twój biznes. No i co jest bardzo ważne, nie walcz o wszystkich. I to tak samo nie walcz o wszystkich pracowników, jak i nie walcz o wszystkich klientów.
Ale warto rozumieć to, że to jednak pracownicy, jeżeli firma się rozrasta, to pracownicy tworzą biznes. I oczywiście pierwszym kimś, kto tworzy biznes, jest właściciel, ale później jak firma się rozrasta, tu nie ma innej opcji, tu nie ma dyskusji. To ludzie tworzą biznes i to jest oczywiście hasło, które jest w bardzo wielu podcastach, w bardzo wielu wiadomościach, jest często powtarzane, ale jest często niezrozumiane. Ja nazywam się Tomasz Kalko i pomagam firmom budować wartości, budować przewagę konkurencyjną w oparciu o miękkie kompetencje, o wiedzę dotyczącą tego, jak ludzie podejmują decyzje. Uczę tego, jak sprzedawać wartością, a nie ceną. Uczę całe zespoły, szefów firmy, uczę negocjacji i to i tych negocjacji twardych, kwotowych i tych miękkich, czyli tych negocjacji, które są czasem wewnątrz firmy. Uczę etycznego i mądrego wpływu, uczę komunikacji w sporze, bo spór to jest bardzo duża wartość wewnątrz organizacji, bo jak ludzie się spierają, to znaczy, że im na czymś zależy. Uczę przywództwa, uczę różnorodności, robimy badania psychometryczne, pokazujemy ludziom, jak rozpoznać tych innych, jak z nimi współpracować. To wszystko znajdziesz na mojej stronie tomaszkalko.pl. Jeżeli masz mały zespół albo siebie do przeszkolenia, wejdź na moją stronę, bo dajemy dużo wiedzy i na darmowych projektach zamkniętych, na darmowych webinarach, ale też na płatnych projektach już komercyjnych, takich jedno-, dwudniowych. Ludzie są bardzo zadowoleni, poczytaj sobie w komentarzach. Jeżeli jesteś tym zainteresowany albo zainteresowana, to wejdź tutaj na moją stronę, jest taka zakładka sklep i wydarzenia, albo tutaj i znajdziesz wszystko to, co robimy w najbliższym czasie. No i jeżeli pracujesz w dużej organizacji, to napisz do nas maila na biuro@kalko.pl, jeżeli chcesz stworzyć jakiś proces dopasowany do twojej firmy, do twojego zespołu. Chcesz, żeby ludzie umieli ze sobą współpracować, umieli wykorzystać swoją synergię, umieli sprzedawać wartość, a nie cenę, umieli rozmawiać z klientem, umieli rozwiązywać problemy, to napisz do nas maila, pomożemy Ci w tym, bo to jest nasza praca. Pomagamy firmom budować przewagę konkurencyjną w oparciu o wiedzę na temat tego, jak działają ludzie. Ja nazywam się Tomasz Kalko i do zobaczenia na jakimś z projektów. Trzymaj się, cześć, hej.